Witajcie. W środę wspominałem Wam, że wróciłem do współpracy z kanałem Zakazane Wyznania jako lektor. Do tej pory ukazało się już kilka wyznań, które odczytywałem i w związku z jednym z nich powstał dzisiejszy materiał. W dyskusji w komentarzach pod tekstem znalazło się wiele głosów mówiących o tym, jak bardzo niespójna miejscami jest ta historia i dlaczego mało kto wierzy w jej prawdziwość. Oczywiście w samym założeniu tego kanału odczytywane są przesłane na specjalnego maila anonimowe wyznania, jednak oczywiście nie ma sposobu na weryfikację tego, czy ktoś zwyczajnie nie zmyśla, żeby mieć satysfakcję, że taka niesamowita historia się ukaże. Tak czy inaczej, od słowa do słowa i w komentarzu zadeklarowałem, że sam mógłbym zmyślić podobną opowieść, ale bez tych wszystkich dziur fabularnych i skrótów myślowych, przez co będzie ona w pełni wiarygodna. Oczywiście chcę wierzyć, że autorka wyznania jednak mówiła prawdę, ale poprzez czas, jaki minął i emocje, jakie wywołuje pamięć o tych wydarzeniach, w połączeniu ze skromnymi umiejętnościami literackimi, nastąpiło takie, a nie inne wypaczenie faktów. Nie będę mówił czy linkował, do którego wyznania odwołuje się moja opowieść, niemniej jednak zapraszam Was do wysłuchania w pełni zmyślonego opowiadania pod tytułem Chłopak z sąsiedztwa mojego autorstwa. Historia miała miejsce, kiedy Sylwia miała 17 lat, ale mimo że teraz ma już 27, to pamięta ją, jakby była wczoraj i chyba już nigdy nie zapomni. Był to sezon na osiemnastki, gdyż jej rocznik w tym właśnie roku wchodził w pełnoletność i o ile sama Sylwia była z lipca, to wiele jej koleżanek rodziło się w styczniu czy lutym i organizowało huczne imprezy urodzinowe. Szczególnie czekała ona na imprezę Magdy. Nie chodziło tylko o to, że jest to najlepsza przyjaciółka Sylwii, z którą siedziała w ławce od początku liceum, przede wszystkim na tej imprezie miał być Michał, który od dawna się jej podobał. Był 2 lata starszy od niej i już jakiś czas temu zwróciła na niego uwagę. Wysportowany, wysoki, przystojny, modnie ubrany. Ale przede wszystkim imponował jej w nim bunt, którego nigdy nie krył. Przeciętny chłopak w jego wieku żył z głową w chmurach, ale nie on. Już w połowie liceum miał poukładane w głowie, co będzie robił w życiu. Jak tylko osiągnął 18 lat, zrobił prawo jazdy i kupił sobie samochód, na który odkładał od dawna, dorabiając sobie w wakacje. Ale wisienką na torcie było to, że tuż po maturze całkowicie się usamodzielnił, znalazł pracę i wynajął mieszkanie w okolicy, żeby wyprowadzić się od rodziców. Nigdy jednak nie zdobyła się na odwagę, żeby podejść do niego w szkole, kiedy jeszcze do niej razem chodzili, choć do innych klas. Dlatego bardzo mocno zapaliła się do pomysłu zaproszenia Michała na osiemnastkę Magdy. Pretekst był bardzo prosty. Starszy brat jej przyjaciółki chodził z nim do klasy i po prostu zaproponował mu udział w imprezie, na której i on będzie. Ale pomimo całego misternego planu i głupiej wymówki, Michał wiedział doskonale, na czyją prośbę i dlaczego ma się znaleźć na tej imprezie i postanowił to wykorzystać.
Sylwia mieszkała z ojcem i młodszym bratem, gdyż ich matka zginęła w wypadku, gdy oboje byli mali, przez co jedyny pozostały rodzic stał się szalenie nadopiekuńczy i wiedząc, jak niebezpieczną ulicę będzie musiała przejść Sylwia wracając, z powodu tego, jak wielu starszych od niej podchmielonych typów tam się kręci wieczorami, zaproponował, że po nią przyjedzie koło północy. Tato, nie rób siary. Z naszego bloku idzie tam też nasz sąsiad Piotrek i on mnie odprowadzi. A jak nie, to na pewno znajdzie się ktoś z samochodem. No dobrze, ale pamiętaj, że w razie czego zawsze możesz po mnie zadzwonić. Pamiętam, pamiętam. Kiedy dotarła na imprezę, jak nie trudno się domyślić, spędziła trochę czasu z koleżanką, złożyła jej życzenia i tak dalej, ale już po bardzo krótkiej chwili wypatrzyła w tłumie Michała i nieśmiało do niego podeszła. Chłopak, udając, że zobaczył ją dopiero w ostatnim momencie, żywo zareagował na jej widok i od tego momentu siedzieli, gadali, tańczyli. Słowem praktycznie nie rozdzielali się na krok. Nawet nie zauważyła, jak minęło kilka godzin, zwłaszcza że Michał co chwila dawał jej nowe drinki, które bezwiednie sączyła, spijając słowa z jego ust. Gdy poczuła, że ktoś klepie ją po ramieniu. To był Piotrek. Idziesz? Bo ja się zwijam. Potem będziesz musiała iść sama po nocy, a to niebezpieczne w naszej dzielnicy. I gdy dziewczyna już chciała wstać, Michał złapał ją za rękę. Zostań, odwiozę cię potem. Dziewczyna spojrzała najpierw na Michała, potem na Piotrka, potem znowu na Michała, aż w końcu usiadła z powrotem. Dobrze, zostanę. Jesteś pewna? Zapytał Piotrek, praktycznie w ogóle go nie znasz. Jak nie znam? Siedzimy tu już praktycznie 4 godziny i świetnie się nam rozmawia i w ogóle można mu zaufać. Sąsiad Sylwii spojrzał tylko na jej partnera spod łba, a ten z uśmieszkiem niewiniątka tylko wzruszył ramionami. Po czym chłopak pokręcił głową i machnął ręką i wyszedł pod nosem, mówiąc do siebie. Obyś tylko później nie żałowała. Coś mówiłaś? Sylwia spojrzała jeszcze za nim. Nic nie mówił, zdawało ci się, odpowiedział Michał, po czym wrócił do miłej rozmowy. Po kolejnej godzinie i reszta ludzi powoli zaczęła się rozchodzić, a impreza powoli dobiegała końca. Sylwia pobiegła jeszcze raz do Magdy, podziękowała za miło spędzony czas, przeprosiła, że praktycznie nie poświęciła jej ani chwili, choć to jej urodziny. Przyjaciółka oczywiście się nie gniewała, przecież obie doskonale wiedziały, że ta intryga była uknuta nie bez powodu i obie się cieszą, że przyniosła skutek. Michał już czekał ubrany przy drzwiach wyjściowych z płaszczykiem dziewczyny i poszli do jego samochodu. Zauroczona tym, że siedzi w jego aucie, początkowo nie zauważyła, że jadą w innym kierunku niż powinni. I dopiero jak się zatrzymali, rozejrzała się dookoła i stwierdziła, że to nie jej blok. Spojrzała pytająco na chłopaka. Pomyślałem, że w tym stanie lepiej, żeby ci ojciec nie widział, bo da ci popalić. Pojechaliśmy do mnie. Wejdziesz na górę, odświeżysz się, prześpisz kilka godzin, a rano cię odwiozę. Nie podoba mi się to. Ojciec zaraz będzie wydzwaniał i się martwił. Napisz mu SMS-a, że zostałaś na noc u Magdy i tyle. No dobra, niech będzie.
I wysłała odpowiedniego SMS-a. Michał wysiadł, obszedł samochód i otworzył jej drzwi. Następnie wskazał klatkę schodową, do której mają się skierować, a widząc chwiejny krok dziewczyny, złapał ją pod ramię. Na schodach miotała się jeszcze bardziej, praktycznie wisząc na barierce, więc nagle poczuła, jak coś ją chwyta pod kolanami i za plecami i szybko znalazła się w rękach chłopaka, który wniósł ją jak pannę młodą na trzecie piętro. Kiedy znaleźli się u niego w mieszkaniu, zasugerował, że poszła się odświeżyć, dał jej ręcznik i swoją czystą koszulkę, w którą będzie mogła się przebrać, zrzucając niewygodną sukienkę. Przeprosił, że nie ma damskiego żelu pod prysznic, ale Sylwia może użyć jego szamponu. To był dobry pomysł. Ciepła woda na pewno pozwoli jej rozluźnić mięśnie i może lekko przetrzeźwieć. Weszła do łazienki, rozebrała się, odkręciła wodę, weszła do brodzika i się odprężyła. Szum wody, zaparowana kabina i to, że stała tyłem do drzwi, sprawiły, że nie zauważyła, kiedy chłopak wszedł za nią do łazienki. Spłukała z siebie resztki szamponu, zakręciła wodę i poczuła, że na ramionach jej ląduje ręcznik. Wzdrygnęła się. Z jej gardła wyrwało się krótkie „wyjdź”. Spokojnie, nie stresuj się. Pozwól sobie pomóc się wyluzuj. I zaczął masować jej ramiona. Chciała się wyrwać, ale nie miała dość siły. Na trzeźwo nie dałaby rady, a co dopiero w stanie, w jakim się znajdowała. Michał zaczął wycierać jej ciało ręcznikiem. Gdy złapał za jej pierś, próbował odepchnąć jego rękę, ale na to nie pozwolił i odwrócił dziewczynę twarzą do siebie, przyciągnął jej głowę i zmusił do pocałunku. Nie tak sobie wyobrażała swój pierwszy pocałunek. Nie chciała przegryźć sobie wargi i poczuć krwi w ustach. Nie chciała czuć wtedy strachu i wstydu, przykrywającego reakcję organizmu, przez który przepływało coś na kształt fali euforii, ale jakiejś stłumionej i jakby dalekiej. Ostatni raz próbowała powiedzieć nie i się wyrwać, ale nie była w stanie. Złapał ją za uda, podrzucił lekko w górę, tak że mało nie uderzyła o sufit, po czym zarzucił na ramię jak worek kartofli i zaniósł do sypialni. Położył ją na łóżku. Nie spieszył się. Z namaszczeniem wręcz zdejmował po kolei ubrania, składając je w kostkę na krześle, w końcu założył prezerwatywę i podszedł do niej. Była jak sparaliżowana i dlatego nie stawiała oporu, gdy ją dotykał po całym ciele, całował w usta, w piersi, w brzuch, aż w końcu w nią wszedł. Jęknęła z bólu, ale nie zwracał na to uwagi. Raz za razem jego członek pulsował w niej, a ona nie była w stanie się ruszyć i zaprotestować. Gdy skończył i poszedł wyrzucić zużytą gumkę, odwróciła się na bok i zwinęła do postaci embrionalnej. Po chwili wrócił, zobaczył, jak leży zwinięta w kłębek i powiedział: Tylko mi nie mów, że tego nie chciałaś. I położył się obok niej w pozycji na łyżeczkę i zasnął, trzymając ją za pierś.
Po nieprzespanej nocy, gdy została odwieziona do siebie, a domownicy radośnie ją powitali, tylko gestem nakazała im milczenie i poszła prosto do swojego pokoju, zatrzasnęła drzwi i zaczęła płakać w poduszkę. Jej ojciec od razu zrozumiał, że coś jest nie tak. Zadzwonił do Magdy, od której się dowiedział, że Sylwia wcale nie spędziła u niej tej nocy, a z imprezy wyszła wraz z Michałem, który miał ją odwieźć. Od razu zrozumiał, co zaszło. Wziął laptopa i po znalezieniu strony, która go interesowała, zaniósł go do pokoju dziewczyny i nie mówiąc ani słowa postawił na szafce koło łóżka. Gdy wyszedł, spojrzała w ekran i zobaczyła otwartą stronę fundacji pomagającej ofiarom gwałtu. Nie umiała być na niego zła, że wtrąca się w nie swoje sprawy, choć normalnie by mu za to chyba zrobiła jakąś krzywdę. Bo domyśliła się, że musiał rozmawiać z Magdą. Ale z drugiej strony to, co właśnie zrobił, bardzo jej pomogło. Przeczytała informację na stronie, zapisała sobie numer, ale jeszcze nie była gotowa go wykręcić. Dziś ma za sobą wielomiesięczną terapię i powoli zaczyna znowu ufać mężczyznom. Ba, kilka lat później na studiach ponownie się zakochała i nawet wyszła za mąż, ale seks stanowi dla niej nadal wielką traumę i dopiero po dłuższym czasie pozwoliła mężowi się dotykać. Miała spore opory przed opowiedzeniem mu dlaczego, ale kiedy to w końcu zrobiła, zrozumiał wszystko, wyraził co myśli o tym całym Michale i dał jej czas. Zrobi to dopiero wtedy, jak będzie już gotowa. I w zasadzie to zrozumienie wystarczyło. Najpierw spokojnie i delikatnie, potem coraz śmielej i śmielej, aż do czasów obecnych, gdy kochają się z mężem z wielką przyjemnością, choć o Michale już nigdy nie zapomni i do dzisiaj czasem budzi się z krzykiem. Dzięki za wysłuchanie. Jak zaznaczyłem na wstępie, ta historia jest w całości zmyślona przeze mnie, choć inspirowana wyznaniem mogącym być opowieścią o prawdziwych wydarzeniach. Dlatego pamiętajcie, aby dbać o swoje bezpieczeństwo, nie ufać nadmiernie nieznajomym i w razie, gdyby spotkało was coś złego, zwracać się do odpowiednich instytucji, które wam pomogą. Zostawcie suba, ocenę pod filmem, polećcie go znajomym, a przede wszystkim zapraszam was do komentowania. Do usłyszenia.